Panie, w Twoje ręce składam dzisiejszy dzień. Dziękuję za nowy początek, za każdą chwilę, którą mi dajesz. Proszę, abyś był ze mną w każdej minucie, prowadził mnie i chronił. Prowadź mnie swoją drogą, obdarz mądrością w podejmowaniu decyzji i pokojem w sercu. Pomóż mi dostrzegać Twoją obecność w każdym momencie, w każdym spotkaniu, w każdej decyzji, którą podejmuję. Uczyń moje serce otwartym na Twoją miłość i pozwól mi być światłem dla innych. Daj mi siłę, bym mógł nieść pomoc potrzebującym i być przykładem Twojej miłości. Amen. Powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On sam będzie działał. Psalm 37, werset 5. To oznacza, że musimy oddać nasze troski i plany w ręce Boga. Zaufanie Mu oznacza, że wierzymy, iż On wie, co jest dla nas najlepsze. Kiedy oddajemy Mu nasze życie, On prowadzi nas i działa w naszym imieniu, przynosząc pokój i spełnienie. Rozpocznij swój dzień z Bogiem. Oto modlitwa, która doda Ci sił i otworzy serce na Jego miłość. Każdy poranek to nowa szansa, aby zbliżyć się do Boga i poczuć Jego obecność w naszym życiu. Niech te chwile refleksji i modlitwy przyniosą Ci spokój, radość i nadzieję na nadchodzący dzień. Zaufaj Jego prowadzeniu i pozwól, aby Jego miłość wypełniła Twoje serce. Zachęta do dzielenia się modlitwą z bliskimi i zaproszenie do subskrypcji kanału. W celu podniesienia jakości nagrania głos narracji został wygenerowany komputerowo.